Zebrali my się tu po to, aby pożegnać mojego szwagra K. Nieodżałowanej pamięci Hapol był wspaniałą postacią. Miał tyle wspaniałych cech, że na pewno jakby był tu, to by się do takiej małej skrzynki nie zmieścił. Bo on jest teraz gdzie indziej, wiemy, nie ma go tutaj i w sumie, w sumie jest dobrze, nie? Bo tak jest taniej. Szczerze mówiąc, to ja uważam, że ta cała urna to jest jakiś pierona warszawski wynalazek, jakiś szwindel po prostu, bo żaden porządny Hanys by się do takiej małej skrzynki nie zmieścił. A, aha, znaczy, o czym ja to miał gadać? Nieodżałowany pamięci Hapol był wspaniałym człowiekiem. Chociaż z drugiej strony, jak się tak przypomnę, to był hachor, gizło ognisty, yy, diabeł wcielony.
Bercik! Bercik! Pierunie, to ma być mowa pogrzebowo.
Właśnie.
A co, źle coś?
O umarłych to się godo ino dobrze.
Karlikowo, nie przesadzajcie.
Ej, Bercik, no gdzie tak lecisz?
Pieronie, jutro jest taki ważny dzień, ja muszę zrobić Andzi jakąś niespodziankę, nie?
Ty to może być, aby jeden dzień taki normalny, co?
Zawrzyj dziób, dobra, no.
Czy, czy, czy on ma, on ma rację. Właśnie, powinien zaprosić Andzię do jakiejś restauracji, kupić kwiaty, wiesz. No tak, nie ma to tamto.
Wiem, wezna ją do Alojza.
Ale żeś teraz walnął. Gdzie do Alojza? Andzie do szynku w taki dzień. Ty ją zaproś do jakiejś restauracji, żeby było romantycznie. No kwiaty, muzyka, wiesz, rozumiesz.
No dobra, dobra, ale ja nie znam żadnej romantycznej restauracji. Wiem!
Co?
Zbyszek, mam pomysł.
Co?
My się zrobimy taką restaurację u mnie w duma.
Słucham?
Idziemy. Zaczniemy od obiadu.
Nie, nie, Bercik, proszę cię, nie.
Co nie?
No, a nie pamiętasz? Już tyle razy żeśmy gotowali obiad i no...
Dobra, dobra, w porządku, ty się zapamiętaj, zasada numer jeden. Prawdziwy, tradycyjny śląski Hanys umie uczyć się na własnych błędach. O, dam ci przykład. Kiedyś przez przypadek pod ziemią wysadzili my cały przodek razem z moim kombajnem, wiesz? I to był z mojej strony wielki błąd, ja to rozumiem. No, całe szczęście, że cała ulica zabiło.
I to co?
Soli, soli, sol, sol, sol.
Ja tylko tak powiedziałem, ale, ale to Bercik później, nie, nie szukaj. Chodź, chodź.
Mamy! Jest!
Co mamy, co?
<laughs> No sol mamy!
Ty, no, co ty robisz, Bercik, no?
Widzisz?
Tak.
Ale żech miał nosa!
Tak, tak.
Cukier to był! Dobrze, że ja tego pieroństwa nie wsypał do zupy, bo by mieli słodko zupa. Kaje sól. Sól.
Sól będzie dobra. Kurde, co oni takie wielkie pytki robią?
E, co ty robisz? Nie, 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 wiesz co? Ja idę.
To kaj ty idziesz, kaj idziesz?
Idę, nie wiem, idę do Alojza. O, idę do Alojza albo na bazar. Nie chcę patrzeć.
A, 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 Pierunie. Czyli tak, z czego się składa rosół? Z wody. A, woda. Woda już mamy. Woda już wre. Teraz co dalej? Zaraz chwila. Yy, a, z marchewki, czyli marchewka. Tam zawsze coś pływało. Tak. Coś zielonego coś zawsze było. Zielone. A, możemy dać jeszcze trochę bląkolu. I zielone. O. Zielone jest. Białe jest. Dobra. Dobra. No i teraz pieprz i sól do smaku.
Puk, puk.
Tak.
No jak Bercik idzie?
No i idzie, idzie.
Ale ugotowałeś coś?
Zbyszek, ja cię bardzo proszę, nie przeszkadzaj mi. Idź za tama, no.
O, okej, okej. Bercik, czekamy, czekamy.
No, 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 to czekajcie i nie zawodzejcie. Nie, nie, trochę więcej tego. Tak. Czyli tak, to już jest. To mamy łyżeczka. Pieruna, to coś mi smakuje jak rosół. A w rosole zawsze pływają jakieś łoczy. Z czego one się robią? Z mojego szwagra tłuszcz. O, to się też przyjdą. Hapol. Szmalec. Tak była. Hapol. Tak. Tłuszczu nie zaszkodzi. O, ale pięknie wygląda. Pierona też trochę nie za bardzo.
Tak. Achtung, Achtung!
No.
Podano do stołu.
No, proszę.
Tak, uwaga. O!
O, para leci, no to jednak się coś ugotowało, kolego. Nie ma to tamto.
Proszę bardzo.
Mnie pierwszej nalej, jest twoja żona.
Po kolei, nie być nerwowo.
Dla każdego wystarczy.
Tak. Tu macie tak.
No, mar marchewka, no dobra.
I tu masz tak.
Uuu, o.
Smacznego.
No smacznego, smacznego, no, Hubercik.
Smacznego, smacznego.
No, próbuj, Andzia, pierwsza. Hmm?
No.
No i jak?
I co?
Ty.
Z czegoś ty to zrobił?
Właśnie, co, co to jest?
No to normalnie, no zupa.
Co? Zupa, co cię porąbało?
No, no to normalnie co, że wziął z mojego szwagra marchewki, z szałotu, z, z wody.
No.
No i co, że wziął? Masło, olej, szmalec.
A jaki szmalec?
No normalny szma, szmalec. Mojego szwagra.
No ale przecież rosół się robi z kury.
Jak to skóry?
No z kury.
Jak to? No tak to, no a coś ty nam tutaj podał? Wody z Atlantyku po katastrofie tankowca, czy co?
No przecież tego nie przerobi żadna oczyszczalnia ścieków nawet, no.
Jerunie, faktycznie skóry się robi rosół. Skóry, że mi się to wcześniej nie przypomniało. To jest słaby dekel. No jasne, że skóry.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to się prali jak Indianery. Normalne tu były łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszał, poważnie się wnerwił i wszystkich wymieszał. Teraz już wszędzie, w kościele i w szkole, są i hanysy, i są gorole. Jedni chcą drugim się przypodobać, bo hanys chce mówić, a gorol chce godać.